Jestem Peppa. To mój mały... To mama świnka. A to tata świnka. Peppa. Wakacje pełne słońca.
To pierwszy dzień wakacji Peppy we Włoszech.
Ach, wakacje.
Tata świnka wcześnie wstaje.
Hej, starka. Wybiorę się na mały spacer. Hej, starka.
Będę skakać.
O.
Dzień dobry, panie świnko. Widzę, że korzysta pan z basenu.
Dopłata pięćdziesiąt złotych się należy.
Jestem prawdziwie wkurzona. Takiej ściemy jeszcze w życiu nie widziałam.
To jest pan Koza. Opiekuje się pensjonatem.
<laughs> Tata wpadł do wody.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Ojejku.
Tata świnka.
Tak się wkurwił, że cała woda z basenu wyparowała.
Gdybyście czegoś potrzebowali, powiedzcie mi.
Chcielibyśmy zobaczyć miasteczko.
Naprawdę jest, naprawdę jest, naprawdę jest bardzo ładne. Be, pokażę wam.
Wyglądam jak prawdziwy
Chuj.
Wygląda pan doskonale.
Wszystkie śmieci.
Tak, tato świnka.
A więc ruszajmy.
To miasteczko, w którym mieszka Gabriela. To jest kawiarenka przy rynku.
Ciao, Gabrielo!
Mój wujek robi bardzo smaczną pizzę.
Odrobinę pomidorów, troszeczkę sera i do piekarnika. Hej, starka.